Boże, witam wszystkich hodowców gołębi pocztowych. Mamy rok 2021. Rok zaczyna się chorobami powietrza murowego, to swoją drogą. Tu pokazuję wam pięknego Ardena o pięknym skrzydle, o pięknej budowie i który zajmuje pierwsze miejsce w lotach, no ale którego też jaszcząb bardzo polubił sobie, parę razy już jego atakował, za każdym razem wyszedł, trzeba raz było go zszywać. Przepiękny Arden, będzie za chwilę następny Arden pokazany. Oto piękna samiczka, też z Ardenów. Moje gołębie z Ardenów wywodzą się od Brakusa przede wszystkim. Później też tam od Marty. No i tutaj przede wszystkim Brakus. Alfred Arden, on to wyhodował tą linię. Do dzisiaj jest hodowana przez niektórych w czystej linii. Są to przepiękne, przepiękne gołębie o pięknym oku, o pięknej budowie i waleczne. To widać zresztą po budowie całej, jak pięknie zbudowany jest ten gołąb. Następny Arden z tej hodowli. Piękny gołąb, przepiękne skrzydło. Piękna budowa, piękny mostek. Tutaj też jak szerokie, szerokie ma plecy, wielka głowa. Przepiękny gołąb. Są prowadzone w czystej linii. W lotach spisują się bardzo dobrze. Tak samo piękne. Ubarwienie siwe. Waleczne gołębie. Przekazujące dobrze geny. Tam będą przez Marka wystawione na aukcji. Kto będzie chciał sobie nabyć, to będzie mógł te gołębie nabyć z linii Ardenów i linia Jansenów. Piękne, piękne, jeszcze raz powiadam, ptaki. Następne gołąbki z tej linii już pokazuję. Też linia Arden. One też nieraz mają białe lotka, krawaty, białe głowy, białe skrzydła też, pióra. Także to nie tylko ten kolor, ja wybrałem ciemniejsze, ale to są różne, różne kolory. To kolory nie lecą, leci gołąb i przepiękne skrzydło, to ono jest tak dynamiczne jak samolot. Może za Sputnik ruski robić nawet. Jakby te rakiety tam do góry wynosił.
Jeszcze jeden Arden i przejdziemy za chwilę do Jansenów. Jeszcze Arden ciemny, przepiękny, przepiękny, przepiękna budowa, piękny dziób, piękne oko. Gołąb, który brał udział w lotach, zdobywał konkursy, teraz jest w rozpłodzie. Zresztą u mnie wszystkie gołębie latają bardzo dobrze i później idą do rozpłodu i tak to wygląda. Teraz pokażę gołębie z linii Jansen. Tutaj linia Wos, samczyk, też który brał udział w lotach. O pięknym oku, o pięknej budowie, piękna głowa, przepiękne skrzydło. Tutaj mięśnie stalowe, dosłownie stalowe. O, tak wygląda Jansen. Następny Jansen to wyhodowany tutaj przez nas młódek. Jeszcze nawet nie do końca wypierzony, bo późny młódek, ale zapowiadający się dobrze. I on zostanie, mimo że nie był na lotach, jeszcze zostanie w hodowli. No bo to chodzi o geny, chodzi o rasę. No, to jest piękny gołąb. I teraz nie wiadomo, czy będzie samiec, czy samiczka, ale na samca mi wygląda bardziej. A nawet jeszcze, żeby ciekawiej było, to nie ma żadnej obrączki. No. I to jest tym lepiej, że nie ma żadnej obrączki. Także to jest piękny, piękny gołąb młody. Jeszcze do końca nie spierzony. Dopiero będzie wartościowy za 2 lata, bo najlepiej gdzieś tak dwulatki dawać do rozpłodu, to najwięcej się uzyskuje. Następny zaraz kosz przyniesiemy. To ja przez ten czas powiem, co w tej chwili jest zima, daję gołębiom taką nalewkę nie octowo, tylko czosnkową, która to nalewka jest gdzieś 1,5 kilo czosnku, zmielona razem z wodą, nieoddzielnie, i do tego jest ze 3-4 papryki chili. Do tego nieraz też jest korzeń imbiru, można też korzeń chrzanu dodać. I to zalewam w takim wielkim wiadrze ponad 10 litrów. To stoi 2-3 dni i później daję 2 litry, litr, zależy od pogody, od dnia, na 10 litrów tego wyciągu. A ten wyciąg, który już wybiorę, przynoszę drugą wodę, zalewam i tak przez 2-3 tygodnie, nawet do miesiąca, a później to wymieniam, nowy daję czosnek, nową paprykę, nowy chrzan jak mam, bądź też korzeń innych jeszcze tam roślin. I to wszystko miksuję. Pamiętajcie, jak czosnek miksujecie, miksujcie to razem z wodą, żeby te olejki eteryczne nie uciekały. I to z powrotem tak, to daje, to mogą i ludzie pić, daje gołębiom, to mogą i kury pić, bo się będą dobre niosły. I dla nas w tych sytuacjach bardzo trudnych to bardzo dobre lekarstwo i na grypę, i na COVID. Także to daje. Teraz wielkim problemem może być przed parowaniem u niektórych gołębników gronkowiec. Może być też problem z rzęsistkiem. No to na gronkowca, jeżeli